Sponsorem odcinka jest SFD, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywnością dietetyczną w Polsce.
Widzowie, witam was serdecznie, razem ze mną wielki powrót do organizacji Fame, Paweł Tyburski, siema.
Kurde, w sumie to powrót, ja na kontrakcie cały czas byłem.
No dobra, ale wiesz, jakieś tam niesnaski były, nie będziemy tutaj o tym gadać, bo to są wasze tam jakieś prywatne rzeczy, ale cieszę się, że ile, pół roku ci chyba nie było, nie?
<laughs> Od lutego, nie?
To dłużej, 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 no.
Od lutego, no długo, długo. Długo, no ale poświęciłem ten czas konstruktywnie na budowanie, wiesz, swoich firm, swojego życia po prostu.
Mhm, no.
Ale też w międzyczasie trenowałem.
Ej, słuchajcie, to są najkrótsze odpowiedzi Pawła w historii. Aha. Uczysz się, co?
Czy wiesz, trochę człowiek dojrzewa, nie?
No. <laughs> A ile masz lat?
To dużo się z czasem zmienia. No zaraz 32, zaraz wiek Chrystusowy, więc wydaje mi się, że też to ma swoją moc pewną i dużo się zmienia.
No. No tak.
Ale też dużo sytuacji jakby po drodze, które były, to na pewno wpłynęły na pewne rzeczy i dobrze mi się żyje teraz.
Mhm.
Tak jak jest, super.
<laughs> Kiedyś próbowałeś być Mesjaszem, nie wyszło ci to wtedy, nie?
<laughs> Nie no, przepraszam.
<laughs>
Jak nie wyszło?
Słuchaj, no ja nie słyszałem w Biblii, żeby Jezus się bił, nie?
Nie, czekaj. Ale czekaj, jak nie wyszło? Przecież lewitowałem, <laughs> latałem, miałem nadprzyrodzone moce.
No. No nie.
No i widzisz, skończyło się, chłopaka nie ma. Nie wiem, co się dzieje z tym Kasjuszem teraz.
Nie mów hop, nie mów hop. Ja myślę, że ja bym chciał zobaczyć Kasjo tutaj jeszcze. Kasjo to jest, słuchaj, diament, jeżeli chodzi o friki, nie?
Myślę, że to, wiesz, myślę, że na pewno nieobecność takiego gościa na pewno później wzbudzi duże zainteresowanie powrotem, nie?
Tak. Tak.
Więc tak to działa.
Ale dobra, jest, słuchajcie, walka nieoczywista. Pewnie taka jest miniaturka, pewnie taki jest tytuł. Paweł Tyburski bije się z Marcinem Wrzoskiem. I tak, to jest prawda, ale nie biją się normalnie, nie stoją na nogach, tylko będą siedzieć.
Nie wiem.
Będziecie siedzieć. Abstrakcja. Co totalna abstrakcja, Paweł?
Wiesz co, ja już kiedyś, ja już w lutym w sumie, czy tam pod koniec marzec, sorry. W marcu dowiedziałem się o tym pomyśle.
Mhm.
Mieliśmy go zrealizować w kwietniu. Miałem walczyć na tej gali, ale wtedy Wrzosek się nie zgodził na tą walkę. No i widocznie albo zabrakło pieniędzy, albo już, wiesz, no zgodził się teraz na walkę na krzesłach.
Mhm.
W ogóle to był popieprzony pomysł. Jak ja się dowiedziałem o tym, to mam być szczery, to jak mam być szczery, to jak się o tym dowiedziałem, to od razu, stary, mówię, ja będę pierwszy na świecie. Znowu, tak jak robiliśmy walkę bliźniaków i też największe portale na świecie o tym pisały, no bo nigdy nie było tak, że bracia bliźniacy na braci bliźniaków walczyli.
No nie było, no.
Tak teraz, stary, też zapoczątkuję pewną erę, więc jak będą kontuzje, to będą siadać na krzesło i będą się bić.
Bo walki takie, że się chwytali takiego drążka były, ale tutaj w ogóle, słuchajcie widzowie, bo jeszcze to jest wszystko chyba dogrywane dokładnie, ale wy prawdopodobnie będziecie siedzieli naprzeciwko siebie bez żadnego stołu.
Tak było, no. Było i w ogóle... Tak.
Tak, w ogóle pierwotnie było tak, że właśnie miało być trzymanie się za taki drążek i bicie się jedną ręką, nie?
Mhm.
Bo to już widziałem, nie?
Było.
I taką dostałem propozycję i ostatnio dostałem SMS-a, że jednak będziemy się bić na krzesłach, więc to jest mocna muska, bo to stary, tam będzie cios za cios, bardzo blisko siebie, nikt z nas nie będzie mógł uciec, bo będziemy chyba krzesłami przymocowani, nie wiem do czego. Ja nie wiem, jak to stary do końca będzie wyglądać jeszcze.
No.
Poprosiłem o wizualizację w ogóle, jak to będzie wyglądać, jakie krzesła, jak ja mam trenować w ogóle do tego. <laughs> Nie wiem, stary, ale na pewno trzeba wzmocnić mięśnie brzucha, boczne, skosy, bo głównie z tego będzie się trzeba było, wiesz, odbijać ten cios.
Tak.
Już nogi tutaj będą przyspawane do ziemi.
Mhm.
No i stary, dla mnie szczerze to pomysł, nie? Wiesz, nie wiem, wolałbym bić się normalnie, szczerze mówiąc, bo no nie da rady.
No ale no nie da rady, no Marcin jest kontuzjowany, nie?
Wiesz, bo to ani dla niego nie jest to dobre, ani dla mnie. Dla widza jest to zajebiste.
Zajebiste, stary, to będzie mega brutalne. I to jest chyba idealne słowo, brutalne.
No właśnie mam 3 razy już nos złamany i dopiero zrobię go dopiero jak skończę, ale wiesz, to jest tak, że widzisz, ja już tu niby się kończy, to jednak to jest adrenalina, chcesz wracać, to są pieniądze też fajne i jakby utrzymujesz cały czas formę, bo jesteś w treningu, cały czas, wiesz, no uzależnia, stary, to było tak, poniekąd czujesz się ważny też trochę, a nie ma co ukrywać, każdy to lubi, no każdy lubi trochę takiej atencji, ale ja już też dorosłem do tego, że aż jakby nie mam na to parcia, ale jest miło mi, jak jest to w życiu jednak, nie?
No pewnie będzie 4. No. Mhm. Uzależniają friki, nie? Mhm. Mhm. Mhm.
I fajnie, bo to wiadomo, kolejne pieniądze, kolejny biznes można zainwestować, więc fajnie, fajnie.
Nie no, spoko, a powiedz mi, bo też na pewno się będzie działo poza, bo samo starcie na pewno będzie mega brutalne, o tym widzowie będziemy was informować, na pewno będzie to pokazane, tak jak Paweł mówi, jakieś wizualizacje, żebyście wiedzieli, co to będzie. Długo się zastanawiałeś w ogóle, żeby przyjąć tę propozycję?
No, nie od razu, nie? Tylko że wiesz, kwestie były do dogadywania, no bo wiesz, że mieliśmy tam spięcie na linii z federacją, ale prywatnie jakby przede wszystkim sobie wyjaśniliśmy.
No było, no.
Szczególnie z Rafałem, bo raz bardziej z Rafałem rozmawiam. Boxdel mi oddał pieniądze, znaczy tam oddała mi federacja, oddała mi 15 koła po tym czasie.
O! To pierwszy raz chyba o tym mówisz, nie?
No tak, no w sumie tak nie miałem okazji, byłem w sumie u Boxdela na tych aferkach, ale wtedy to było jakieś tam nieporozumienie i ja w ogóle do tego nawet nie chcę w sumie wracać, ale nigdzie o tym nie mówiłem, ale fakt, Boxdel oddał mi pieniądze, Boxdel, federacja, nieważne, dostałem pieniądze, które miałem dostać za promocję bandy, co jeśli chodzi o te Pieniądze z gali, na której walczymy właśnie z Wrzoskiem, to też jakby zostawię na razie to wszystko dla siebie, bo tu jest właśnie kwestia tego, że ten nasz spór dogadujemy, ale nic nie stoi na przeszkodzie, ja się na pieniądze nie obrażam, żeby walczyć i żeby kolejną walkę zrobić.
No. Mhm. Pieniądze zostały oddane. Mhm. No i dobrze.
Wydaje mi się, że każdy będzie czekał na tą walkę.
No nie, na pewno.
Ja dawno nie miałem z nikim jakiegoś takiego, znaczy konfliktu, to może miałem z osobami niektórymi, ale to nie są osoby, z którymi mógłbym walczyć, tak? No ja mówiłem, że mógłbym nawet z Szalonym i Tańculą, żeby wychodzili na raz, mogą walczyć ze mną, ale tam też już machnąłem ręką, już też powiem ci, że niektóre osoby po prostu mają do tego taki charakter, potrafią robić takie rzeczy jak oni i już nie chcę się nawet angażować w takie dyskusje z nimi.
Mhm.
Nie chcę, żyją, robią z tym, co robią, chociaż Tańcula ostatnio nawet nagrał fajną piosenkę.
No nie. Arek zrobił w ogóle
Jak mnie wkur, tak mnie wkur, ale w sumie nawet mniej może trochę on, ale chociaż oni takie teksty czasami gadają, infantylne, takie budowanie takich narracji, takie, no nie wiem jakby to nawet nazwać, bo tam jest tyle tego, że nie wiem czego się chwycić. Aczkolwiek no z Gosią akurat mi się podoba jego piosenka, nawet sobie słucham w aucie, ale no fajnie, no ale no zrobił, ja uważam inaczej, bardzo mocno mu się poszczęściło, ale temu szczęściu pomógł tym, że jednak cały czas intensywnie był w tym internecie z Szalonym.
Tak? No to dobrze. Ale...
Ten ich podcast rośnie w siłę, jakby mają coraz większe te zasięgi.
Mhm.
Czy dobrze to wykorzystują, czy nie, czy idzie w to w dobrym kierunku, no to jakby nie mi oceniać, jakby coś czas pokaże wszystko. Ale na pewno są wyświetlenia, na pewno, przepraszam cię, na pewno to jest dobry kierunek, bo mają swój taki drugie 5 minut.
Opluję się. Spoko. No słuchaj, oni są jacyś, ludzie lubią ich oglądać, bo to siedzi tak jakby dwóch ziomków siedziało i dlatego ludzie to słuchają.
No tak. Ja sobie czasami myślałem, że ja bym sobie chętnie zrobił kanał z moim jednym czy drugim kolegą i komentowałbym komentowanie tych ludzi.
Przejdź... No. No. Okej. No to rób.
Rozumiesz? Ale nie mam tak czasu. Jak będę miał chwilę czasu, to o tym sobie bym pomyślał, żeby to porobić. Tylko czy ja chcę ściągać z kolei tą złą energię na siebie, bo to jest zła energia. To jesteś cały czas w energii, gdzie szukasz sensacji, bo to nie są rzeczy fajne, tylko rzeczy, które są krzywdzące, bo nieraz oni mogą mieć nieprawdziwą tą wiadomość, informację, później to odkręcać, ten musi nagrywać na tego, wiesz jak to wygląda w internecie, ten nagra coś, to później temu odpowie, tamten mu odpowie na to, co on odpowiedział i tak w kółko.
I tak to się kręci, Paweł. Dobra, poczekaj chwilę, znowu się gdzieś tam jakieś czeluście internetu zapędziliśmy. Marcin Wrzosek, jaka jest tu energia?
Ja ogólnie do niego nic nie mam, tak wiesz, to naprawdę, to nie, że się nie że się lubimy.
No na pewno, wiadomo. Lubicie się, nie? No Marcin cię na pewno nie lubi i to trzeba powiedzieć wprost.
To nie, ale
Ale to jest walka z prawdziwym konfliktem.
no tak, znaczy stary, ten człowiek mi na dobrą sprawę nic, bo żeby mnie krzywdził, żeby mnie bolało coś, to musiałoby mi na tym człowieku zależeć. Mi nie zależy na tym człowieku.
Mhm.
Przykro mi jest po prostu, że była sytuacja jaka była, bo nikomu tego nie życzę.
No prawda?
To był przypadek, ale on w takim kierunku poszedł, taką zbudował sobie narrację, myślał, że na tym dobrze wyjdzie. Jego życie, no jakby nie chcę już go oceniać. Ale nie, jeżeli chodzi o prywatnie, nie mam nic do niego, ale jak sapnie, no to mu odpowiem oczywiście, no.
No. Ja myślę, że
Więc to na potrzeby też już tych walk to będę robił, bo naprawdę w innym kierunku poszedłem, ale wiem, że od tego jakby wymagają ode mnie i za to mi poniekąd płacą.
ty jesteś naturalnym zadymiarzem, ale Paweł, ciebie też łatwo jest zdenerwować.
No ale tak, ale mnie...
Nie oszukujmy się.
No ale to dużo się zmieniło.
Bardzo łatwo się zdenerwować. Taka pierdoła wystarczy czasami i ty bierzesz to do siebie i zaraz będzie... Mordo, nie wierzę, że jeżeli usiądziecie obok siebie, ja wiem, że Marcin ma wielki, wielki żal do was i na pewno jeżeli razem usiądziecie, będzie widownia, konferencja, no wybuchniecie.
Dużo się zmieniło. Wiesz, co jest najgorsze?
No.
Że we mnie akurat, ja mówię za siebie, buduję swój spokój, buduję coś, co sprawia, że chce mi się żyć i lekko mi się żyje.
No.
Wchodząc we friki, zaburzasz to totalnie. I teraz tak, i teraz patrz.
No ale wiesz, to jest twoja decyzja.
No tak, to jest decyzja. I robisz to oczywiście dla pieniędzy, bo dla czego innego. I stoisz przed takim dylematem. Czy chcesz być taki jak na co dzień, bo ostatnio naprawdę zluzowałem i nie szukam konfliktów, konflikty omijam. Trzy razy się zastanowię, jak coś powiem.
Mhm.
I tutaj przychodząc jakby cofam się, bo wymaga się ode mnie tego, bo w głowie mam przecież, ale nie musisz tego robić, tak? Ale z drugiej strony, no dobra, ale jak będziesz nudny, no to nie będą chcieli cię tak oglądać, bo tutaj za walki cię, chociaż uważam, że mnie akurat za walki ludzie chcą oglądać.
No tak.
I to jest takie gryzie się i trzeba, jest taki pomiędzy, kurwa, czy oddawać tą energię jakby, wiesz, rozdawać ją na te słabe rzeczy, aczkolwiek, no ja też lubię poniekąd, wiesz, drapnąć się z kimś trochę, bo na co dzień ogólnie też uważam, że wolę konkretnie komuś coś powiedzieć, co mi leży na sercu i żeby zaiskrzyło, a później sobie podać rękę, kurwa, zawsze to się oczyszcza ta atmosfera.
Mhm. Mhm.
Uwierz mi, tyle relacji, które miałem i zawsze jak stanąłem, powiedziałem w prawdzie, powiedziałem, co myślę o danej osobie, co mi się nie podoba i ta osoba potrafiła konstruktywnie na to spojrzeć, nie jako atak, tylko okej, przyjmuję, ale ty robisz tak, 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 dlaczego?
Mhm.
No i zaczyna się rozmowa wtedy, no i wtedy zajebiste są relacje.
Mhm.
Naprawdę, można zbudować na czymś takim super przyszłość z kimś, na kim ci zależy, bo często kłócisz się z osobami, z którymi czy tam dyskutujesz, na których ci zależy, no bo jak Jakiś hejter, to nie zależy mi na tej osobie, może mówić na mnie co chce, wiesz, i nawet nie znam tej osoby, no ale z Wrzoskiem jakby łączy nas pewien konflikt i myślę, że na pewno go dobrze byłoby wyjaśnić.
No słuchaj, też po to jesteśmy my prowadzący, żeby wam w tym pomóc, nie?
Kurde, ale cały czas mi siedzi stary walka z Michałem w rewanż.
Pasternakiem?
Strasznie chcę. Naprawdę.
Wiesz, co by teraz Michał powiedział? Znowu chcesz leżeć? No. <laughs>
No, wiesz co, no, wydaje mi się też, że tu dużo też się zmieniło, więc ja naprawdę poszedłem w sport. W ogóle całe życie chciałem żyć w taki sposób, żebym mógł mieć taki spokój, żebym mógł trenować, bo to sport?
Mhm. Spytam się krótko, czekaj. Pokonałbyś w tym momencie Michała Pasternaka króciutko?
Tak.
Tak? Tak.
I teraz coś powiem. Sport, uprawianie sportu to jest pewnego rodzaju luksus w życiu, bo na to trzeba mieć spokojną głowę, na to trzeba mieć czas i trzeba wszystko zrobić wokół swojego życia tak, żeby podporządkować życie pod sport.
No. Coś w tym jest, no. Czas, dokładnie. Mhm.
Ja tak nigdy nie miałem jak teraz. Ja dzisiaj trenuję 2 razy dziennie i mam na to przestrzeń i czas.
Mhm.
Mam poukładane wszystkie rzeczy w firmie, w życiu i naprawdę zupełnie o 180 stopni inaczej mi się żyje. Przebiegłem ostatnio stary 100 kilometrów, przedostatnio 50 kilometrów i to z kim Tak, po Robciu.
Widziałem, gratulacje, posrane. No. Z Robertem Karasiem, pozdrawiamy Robercika.
I to też tak, że otoczenie, w którym się obracasz, ma bardzo duży wpływ na ciebie. Więc zamiast na imprezę, stary, ja mam teraz ochotę karać, dawaj, bo czuję, wiesz, ja już się nauczyłem swojego organizmu, czuję, że on szuka czegoś, szuka już adrenaliny, szuka ten.
Mhm.
I zamiast imprezy, stary, idę, Robcia i biegam sobie po nocach, nie? I to jest zajebiste, bo on rzadko co mi odmawia, bo on cały czas trenuje, kilka razy dziennie i mamy zajebisty vibe, to jest też taki mój przyjaciel z Elbląga, z jednego miasta, więc stary, no top.
Mhm. No nie, no to jest wariat, nie?
I formę szykuję naprawdę no piekielną.
No dobrze, słuchaj, Michał Pasternak na pewno też by chciał z tobą <laughs> rewanżu, nie ukrywajmy.
Tylko widzisz, no Michał jest też taki, że poniekąd wydaje mi się, że my się lubimy, ale taka ambicja sportowa jest i na pewno jedno drugiemu będzie chciał pokazać. Chciałbym strasznie, żeby to federacja zrobiła, bo Michałowi też czas ucieka, mi również. No ja jakby później się postarzeję, tak?
No. No młodszy jesteś po prostu.
Żeby później nie było, ale później żeby nie było, że Pasternak będzie mi mówił, że jest dziadkiem, nie wiesz co.
Dziadek. No to stary, jest cały przyszły rok, mamy końcówkę tego. Paweł, na zakończenie zapraszamy widzów na starcie z Marcinem Wrzoskiem, nie z Michałem Pasternakiem, to jest może melodia przyszłości.
Wrzosek. W końcu znalazłeś jajka w gaciach, no i wychodzisz. No nie wiem, czym to jest spowodowana jest ta decyzja, czy brakiem pieniędzy, czy oczywiście na pewno powiesz, że to ja jestem winowajcą tej całej sytuacji, mimo że to Piotrek no, spowodował ten nieszczęśliwy wypadek, to powiesz, że to przez nas i tak dalej. I tak. Stary, zawsze się zaczyna od siebie. Jak jest taka sytuacja, to robię wszystko, żeby Sprawić, żeby mi było lepiej, a nie użalać się i tkwić w tym i utwierdzać się w tym przekonaniu. Dlatego w takim miejscu może dzisiaj w życiu jesteś. Jakbyś wziął swoje życie za schaby i nie obracał się za siebie, to dzisiaj byłeś pewnie w innym miejscu i nie musiałbyś ze mną toczyć tej walki, bo wiem, że już siedzisz obsrany, kurwa, oglądając to i przypominasz sobie te flashbacki tych bomb, kurwa, jak leciały. Normalnie jak tak kurwa, spadały.
To wypikamy na pewno. Panie i panowie, tutaj naprawdę myślę, nie, ale nie aż takiej.
Chciałeś kontrowersji trochę?
Tutaj będzie grubo, co się będzie działo. Marcin Wrzosek na pewno odpowie, na pewno będziemy nagrywać, będą programy. Dziękuję ci, Paweł, trzymaj się.
Dzięki śliczne.